No witam, witam. Dziś znowu zawitamy w rewiry korowe, a także w rewiry, w które nigdy nie powinienem był zawitać, ale no jednak coś mnie podkusiło. Jedziemy. Na początek nieco progujący amerykańscy korowcy z Born of Osiris, którzy całościowo mnie nie zachwycają, bo no jednak troszeczkę się to robi dla mnie miejscami zbyt rozmemłane, ale jednak jest tu zauważalna jakość, która sprawia, że no muszę wam podrzucić, a nuż komuś z was bardziej przypadnie do gustu. Nadal U S A, nadal kory, lecz tym razem będą to mocno sczerniałe śmierć kory od debiutującego Ov Ruin. Potęga, z którą trzeba się liczyć i której dalsze losy wypada śledzić, jeśli tylko lubicie takie klimaty. A teraz coś, co mnie trochę przeraża, gdyż yy, łączy Melodeath z czymś z indeksu muzyk zakazanych, czyli power metalem. No ale jakoś nawet mi jeden czy drugi kawałek wpadł w ucho, więc niech już będzie moja strata i umieszczę w odcinku. Dla odmiany U S A i Horde Celestial Wizard. Miłego.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.